Do telefonu komórkowego nagrywamy z komputera sygnał dźwiękowy o stałej częstotliwości. Komórkę zawiązujemy na sznurku i wprawiamy ją w ruch obrotowy, tak aby na przemian się zbliżała i oddalała. Oprócz zmian głośności dźwięku słychać zmiany jego wysokości, czyli częstotliwości fali dźwiękowej. Gdy źródło dźwięku znajduje się w punkcie A, to zbliża się do obserwatora i słychać dźwięk wyższy. Jeśli znajduje się w punkcie C, to oddala się od obserwatora i słyszymy dźwięk niższy, czyli o mniejszej częstotliwości. W punktach B i D komórka praktycznie nie zmienia swojego położenia względem obserwatora i słyszymy dźwięk o takiej częstotliwości jak podczas spoczynku.